Halo.
Halo?
Tak?
Halo?
No słucham.
Pablo.
Pan Wojtek?
dwadzieścia pięć złotych.
Tak.
Witaj Batman i dawaj kurwa stopy.
Dzwonię w sprawie y, O L X-a z ogłoszenia.
Tak.
Y, interesuje mnie ten wibrator stołowy, to jest aktualne?
Aktualne, tak. Tam y, zmieniłem cenę, obniżyłem, ale warunek, żeby ktoś odebrał go.
Jeszcze raz pan powie, bo mi się kichło.
Y, No jest, y, tam zmieniłem cenę na niższą, jest warunek, żeby ktoś, od- jeżeli ktoś będzie odbierał, to bezpośrednio ode mnie.
Aha.
Nie, nie, nie wysyłam tego, bo się boję, że raz, że to kanciate i tego, a drugi raz, no po co to narażać na oddawaniu.
Aha. A dzisiaj by dało radę to odebrać, bo ja na... Halo?
Tak, no dałoby radę.
Bo ja na jutro tego pilnie potrzebuję.
A skąd pan jest?
W, w sensie miasto?
No, z daleka pan jest od Złotowa?
Ptusza.
No, to niedaleko.
Bo ja to pilnie na jutro potrzebuję, bo mamie na ten, na dzień mamy chciałem kupić.
Aha. No to jeżeli tego, to może pan podjechać, ja panu podam adres. U której by pan był?
Pan mi powie, bo to się do prądu podłącza i cały stół wtedy wibruje, tak?
Tak, no podłącza i wibruje. Tylko mówię, to nie jest do ciężkich betonów, tylko do, no tam płytki czy coś tam.
Znaczy nie, no mi chodzi o to, że do prądu to się podłącza, ustawia się moc, nie? I na przykład, nie wiem, moja mama by wtedy cipką usiadła i by jej masowało cipkę, tak? Do orgazmu.
Ja nie rozumiem.
No ona by na ten stół usiadła, jak do prądu jest podłączony i by cipkę jej masowało do orgazmu, tak?
O, to takie żarty przez godzinę.
No, to, to, to człowieku. To.
A...
Ty się chłopie
No, idź, idź się tego.
swojej
Odlej, bądź blady.
<laughs> Idź się odlej, boś blady.
Ej robaczku, kicham ci w kupę, ale nieco napisać i lubić bardzo, pozdrawiam z rodziną.
Rebok. Rebok. Czyste, eleganckie, pachnące. Ściągamy skarpetkę. Pyk. Pięty. Paznokietki.
Siema Robalini, mam pytanie do C B.
Paluszki. Między palcami.
Dwa złote. Ej Max, czemu używasz swojego drugiego imienia, czyli Patryk, jako pierwsze?
Inspekcja.
Przecież nazywasz się Max Patryk Śliwa, widzowie R O B A L I N I to Max czy Patryk, bo moim zdaniem Max i ma mordę jak Max, ale się wstydzi i używa dwa imiona.
O kurwa. Inspekcja. Sto, stopy. Piękna, elegancka. Ej, jakiś gościu napisał, że mu matka do pokoju weszła, a on stopy ogląda. <laughs> Nimy. No bo...
Tak, halo?
Halo, witam. Halo.
Halo.
Pan Marian?
Kalimiarnia?
Pan Marian?
Pan Marian?
E, może pan teraz pogadać?
Mogę?
W sprawie samochodu dzwonię. W sprawie tego złoma. Opel Corsa.
W sprawie tego złoma?
Tak.
Nie ma. Poszedł na recykling.
Na recykling ten samochód pan oddaje?
<laughs> Kurwa. Słucham. No, no, na recykling zależy dla kogo, kurwa, dla jakich chuji, nie? <laughs>
Nie no, ja dla, dla syna chcę ten samochód, bo on prawo jazdy zdał, a to jest taki podobny do tej kij, co on się uczył.
No. No dobrze, no jak za auto, jak pan zainteresowany, proszę bardzo.
A pan mi powie, jakie tam wymiany pan zrobił?
Jakie wymiany?
Tak, w tym samochodziku.
Na drugi samochód. Dlatego sprzedaję.
Jeszcze, jeszcze raz?
Na drugi samochód, bo drugi samochód kupiłem.
No tak, ale tam remonty jakieś pan robił, czy bez remontów było?
No to przy tym przebiegu nic się nie robi, tylko cewkę zapłonową wymieniłem.
Aha, a olej pan wymieniał?
A dlaczego nie?
A jest tam klimatyzacja, czy to bez klimatyzacji?
A jaka w, tej, a w tym modelu w takim roku nie ma klimatyzacji? Przecież klimatyzacja jest.
A no wie pan, ja się nie znam na samochodach.
No jak pan się nie zna na to, kurczę, to trudno, no. Pana strata.
No to jutro można podjechać ze synem?
Proszę?
Jutro można podjechać ze synem, żeby się przejechał?
Można.
A pan mi powie, klocki ta hamulcowe były wymieniane?
Klocki hamulcowe są dobre, są nowe.
A pan mi powie, ile, pa, ile ten sa...
Piszę, piszę, trzeba czytać.
A opony zimowe są, czy tylko letnie w tym samochodzie?
Letnie. Trzeba zobaczyć, tam wszystko pisze, tam jest napisane, trzeba czytać.
No tak, napisane jest, ale ja się wolę, panie Marianie, dowiedzieć od pana.
No musi pan zobaczyć.
A pan mi powie, tam jest ten stuningowany rozrząd, co w tych Oplach robili?
Nie, nie, normalny rozrząd jest. Rozrząd normalny na, na łańcuchu.
Aha. A pan mi powie, kierownica jest obdrapana, czy w dobrym stanie?
Nie rozumiem.
Kierownica jest obdrapana, czy w dobrym stanie?
<laughs> Kurwa, człowieku, sześćdziesiąt tysięcy masz samochód, no. No kurwa, o czym ty mówisz, człowieku? Jaka obdrapana kierownica? No chłopie.
sześćdziesiąt sześć tysięcy, a nie sześćdziesiąt.
Jakie sześć tysięcy? Przecież sześćdziesiąt sześć ma.
No tak, sześćdziesiąt sześć, a nie sześćdziesiąt.
No, no sześćdziesiąt, no sześćdziesiąt sześć ma, no to to jaka obdrapana?
A pan mi powie, jeszcze te lampy od świateł są wyczyszczone, bo tam czasami owady się ten...
Czy, czy sama tam wyczyszczona?
Te światła czy są wyczyszczone, żeby tam owadów nie było.
Jakich owadów? Człowieku, o czym ty mówisz? Kurwa. Weź ty się, kurwa, człowieku, ocknij. Jakie owady?
No jak się szybko jedzie, to po prostu owady się tam dostają.
Dobra, to sobie będziesz jeździł do tyłu i nie będzie, nie będzie owadów. Nie?
Ale z tyłu też są lampy.
No to lasy są, no to kurwa będziesz jeździł sobie do góry dronem.
Aha. O ty kurwo, rozłączył się, ale mnie pocisnął.